To jest Radio Eska, to są hity na czasie i to jest Felix Jaehn i Callum Scott w numerze Rain in Ibiza. Za chwilę będzie godzina 12. Punktualnie o 12 najświeższe eskowe newsy. Po nich kolejne hity na czasie. Gra dla was Kasia Węsierska, ale Kasia ma też smakowitą opcję pod tytułem Jesz z kim chcesz. Zaglądajcie w tej sprawie na sk.pl.
Reklama.
Okazja, a co to za dźwięk?
Ustawiłam ci przypomnienie, żebyś nie przegapił euro niskich cen.
No ale to buczy bez przerwy.
No, bo w euro bez przerwy są niskie ceny.
W euro zawsze niskie ceny. Codziennie tysiące produktów w promocji. Na przykład smartfon Realme C25Y, pamięć 128 giga, pojemna bateria za 649. Taniej o 150 zł. W sklepach euro i na euro.com.pl.
Już od dzisiaj w sklepach i na neonet.pl specjalna oferta. Wszystkie lodówki, pralki i suszarki kupisz taniej o wartość podatku VAT. Tak, kup dowolną lodówkę, pralkę lub suszarkę taniej o VAT i już dziś spraw, że twoje obowiązki domowe staną się czystą przyjemnością. Wybieraj dowolnie spośród wszystkich modeli dostępnych w sklepach i na neonet.pl. Już od dzisiaj wszystkie lodówki, pralki i suszarki kupisz taniej o wartość podatku VAT. Nie przegap takiej okazji. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Uwaga! Mieszkanie z widokiem na przyszłość. Deweloper Stulsz rusza z budową ostatniego etapu nowoczesnej inwestycji. To idealny moment na zakup mieszkania w wyjątkowej okolicy na osiedlu Mieszka Pierwszego. Jeśli chcesz dołączyć do mieszkańców tej pięknej okolicy, nie ma na co czekać. Poznaj ofertę, kontaktując się z biurem sprzedaży dewelopera Stulsz, dzwoniąc pod numer 739 292 900. Stulsz. Budujemy wyższe standardy.
Media Expert jest cool.
Na święta ceny w dół.
Ostatnie dni przecen na święta w Media Expert. Na przykład odkurzacz bezprzewodowy Tefal Air Force Flex Ultimate odkurza i mopuje jednocześnie. Teraz taniej o 500 zł. Automatyczny ekspres ciśnieniowy Philips Latte Go. Teraz taniej o 500 zł. Media Expert.
Na święta ceny w dół.
Intermarché Grudziądz. Intertanie świętowanie. Dzisiaj świeżutkie piersi z kurczaka z kością tylko 16,99 za kilogram oraz aromatyczna kawa Jacobs 500 gramów tylko 19,99.
Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Cześć, to ja, twój Sosik. Jestem twoim mistrzem świata. Możesz mówić mi Tatarski. Mistrzowskie sosy tatarski, kanapkowy i czosnkowy dla podniebienia każdego smakosza produkuje Ocetix Grudziądz.
To będzie ostatnia reklama.
Dobry styl w ogrodzie? Stale w modzie. Dobry styl z Novum Garden. Autoryzowanym punktem sprzedaży kostki brukowej Libet. W ofercie najładniejsze i najmodniejsze kostki w największym ogrodzie wystawienniczym w regionie. Zapewniamy doradztwo, projekty i szkolenia. Novum Garden. Owczarki Paderewskiego 269. Novumgarden.pl. Novum Garden polecany przez profesjonalnych brukarzy. Do współpracy zapraszamy kolejnych inwestorów oraz wykonawców z regionu. Przygotowaliśmy promocję na wybrane kostki brukowe.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest firma Blachy Pruszyński, producent blachodachówki panelowej Tigra. www.pruszyński.com.pl.
Silny wiatr będzie skutecznie obniżać temperaturę odczuwalną, wciąż wyczuwalny przymrozek, choć w rzeczywistości grudziądzkie termometry notują około 7,5 stopnia na plusie. Dobrze, że w tym roku Wielkanoc późna, przez to jest jeszcze szansa na poprawę pogody. Do 10 stopni to niewielka podwyżka temperatury, której i tak przy wichurze po południu nie odczujemy. Padać już raczej nie powinno, ale ciemne chmury wiszą nad Grudziądzem. No to sprawdźmy jeszcze w newsach, czy dzieje się źle, czy może dobrze, co one nam będą zwiastować. Zostańcie z Radiem Eska na 96, to już blisko, piątkowe południe.
Sponsorem programu jest firma Blachy Pruszyński.
12 Eska News, Mateusz Fuczyło. Nowe doniesienia po krwawym ataku.